Słuchajcie, w ośrodku mamy trójkę nowych dzieci i <laughs> muszę o tym opowiedzieć, coś pięknego. Za każdym razem chcą pomagać osobom dorosłym, które aktualnie znajdują się w ośrodku na zmianie. Czy to jest sprzątanie ze stołu, czy to jest zabranie ze sobą rzeczy z auta, śmieci, czy to jest nakarmienie zwierząt, które znajdują się na terenie ośrodka. W ogóle nie trzeba im przypominać o posprzątaniu swojego pokoju. Nie trzeba się 100 razy prosić. I jestem pewna, że w momencie, gdybyś zapytała jedno z tych dzieci, skąd w tobie taka potrzeba, tak? Pomagania innym osobom dorosłym, czy to w sprzątaniu, czy to w gotowaniu, skąd w tobie taki nawyk do ciągłego odnoszenia po sobie różnych rzeczy, tak? Odkładania ich na miejsce, po tym jak skończyłaś z nich korzystać. Jestem pewna, że uzyskałabyś podobną odpowiedź do tej, jaką otrzymałam ja. A brzmiała ona następująco. No ale u nas to była norma. U nas w domu to była norma. Bardzo ważna lekcja dla każdego z nas, dla wszystkich rodziców. Co u nas w domu jest normą? Czy normą w naszym domu jest, że po zjedzonym śniadaniu to rodzic odkłada talerz? Czy normą jest, że buty są porozwalane po całym domu, że nie wymaga się od dziecka, żeby dziecko odkładało je w przedpokoju? Czy normą jest, że mama wychodzi jako ostatnia z auta, a dziecko od razu tak, biegnie do domu i nie pomaga mamie w zakupach? Czy normą jest, że to mama sama sprząta po obiedzie? Czy normą jest, że dziecko zostawia po sobie puste opakowania po całym domu, czy to po chipsach, czy to po snakach, po batonikach, nie fatygując się, żeby wyrzucić je do śmieci i to rodzic je później zbiera pod koniec dnia? Trójka tych dzieci, rodzeństwo, które aktualnie znajduje się w ośrodku i o którym właśnie wspomniałam, są to dzieci, które tak naprawdę nie sprawiają większych problemów wychowawczych. Dużo chętniej współpracują z osobami dorosłymi niż pozostałe dzieci, które znajdują się w ośrodku. Granice stawiane są tym dzieciom sporadycznie. Takie sytuacje, kiedy należy im stawiać granice. Lekcja dla nas, dla rodziców: fatygujmy dzieci. Nie obawiajmy się, że zepsujemy dziecku dzieciństwo, dlatego że w ciągu dnia bardzo dużo od nich wymagamy. Nie możemy zepsuć dziecku dzieciństwa, pokazując mu, że wierzymy, że jest zdolne do wykonania pewnych czynności. Pokazując mu, że wierzymy, że potrafi być samodzielne. Przykład, czego bym wymagała od dziecka, powiedzmy sześcioletniego w ciągu dnia. Zapraszam.